Przygotowanie motorku do wymiany oleju. Rozgrzewamy troszkę silnik. Za chwileczkę będziemy zlewać stary olej. Zobaczymy, w jakim jest stanie. Oczywiście zalejemy go motulem dziesięć W czterdzieści. No i będzie można zrobić pierwsze kilometry. Pogoda dopisuje, więc zobaczymy, jak tam w silniku ten olej po zimie wygląda. Silnik rozgrzany, możemy przystąpić do spuszczania starego oleju. Zobaczymy, jak tam wygląda olej. Miarka oleju po zimie jest trochę zapieczona. Mocno trzymało. No, olej widać w dobrym stanie. Także odkładamy miarkę. Przejdziemy do odkręcania dolnej śruby spustowej. Do odkręcania śruby spustowej oleju przyda nam się klucz siedemnastka. Od dołu można zobaczyć, jak śrubeczka do odkręcania. Mamy podstawione naczynie i możemy rozpocząć spuszczanie oleju. No, olej ładnie leci. Kolor oleju no, nie najgorszy. Ważne, żeby oczyścić tutaj sobie ten trzpień tej nakrętki, bo widać, że jest trochę brudna. No, zaczekamy, damy temu olejowi, niech sobie cały spłynie. Później zobaczymy, czy jakaś niepokojąca zawartość jest w tym oleju. Wyjęty został także filtr oleju. Do tej operacji potrzebujecie klucz rozmiar dwadzieścia cztery. Tutaj z boku widać ten otwór, gdzie mieści się filtr oleju. Wkładany tym, y, uszczelką do środka. No jak wyciągnięty został, był, był czysty, czyli nic tam się złego nie działo w silniku. Dodatkowo spłynęło troszkę, troszkę oleju, więc za chwileczkę będziemy, e, składać wszystko, no i zalewać świeżym olejem.
Yy, nakrętki pod silnikiem skręcone, zarówno spustowa i od filtru paliwa, od tego siteczka, powiedzmy, nie filtra, <laughs> tak zwanym filtrem paliwa. No i teraz możemy nalać nowego oleju. Tak jak powiedziałem wcześniej, będzie to Motul pięć tysięcy sto dziesięć W czterdzieści. Nalewamy go około osiemset do dziewięciuset mililitrów. No i sprawdzamy później na stanie tutaj. Jeżeli do połowy będzie e, zalany, to, to wystarczy. I oczywiście po pierwszych kilometrach zaobserwować, jak tam wygląda silnik, e, olej, przepraszam. No i ewentualnie, jeżeli będzie potrzeba, to dolać. Ale tak wstępnie lejemy osiemset do dziewięćset mililitrów. Olej zalany, wlaliśmy jakieś osiemset mililitrów. Tutaj na podziałce jest low i full. Mamy prawie że przed full, także zostawiamy. No i możemy zakręcić tutaj nasz bagnecik. No i próbne odpalenie za chwileczkę. Wszystko mamy poskręcane. Yy, wszystkie trzy otwory, że tak powiem, bagnet yy, spustowy oleju oraz yy, z filtra mamy zakręcone. Także zazwyczaj się, najlepiej się to zawsze upewnić, czy to jest dobrze zakręcone. No to jedziemy pierwszą próbę odpalenia. No to można przygotowywać się do rundki wokół komina. Olejek nowy jest. Zajęło to piętnaście minut roboty, a mamy pewność, że yy, nic tam w tym silniku złego się nie dzieje. Pozdrawiam i do zobaczenia na trasie.